Cześć, witajcie, z tej strony D J Albyn, a tuż, a to jest film informacyjny, postanowiłem go nagrać, aby wam udowodnić, yy, wy sobie pewnie zobaczycie, że a czternastego wrzucił, czyli pewnie nie zrobił wyzwania, nie, zro-, wyzwanie zrobiłem, czterdziesty pierwszy odcinek, ostatni film dwudzie-, yy, drugiego września został wrzucony, niestety przez to, że mam gówniany internet, na to nic nie poradzę. Yy, drugiego września yy, nagrałem za to, to, za to pierwszego września. No. Tutaj i inne czterdziesty, czterdziesty, pierwszy września, pierwszy września, pierwszy września, pierwszy, pierwszy, trzydziesty pierwszy, trzydziesty sierpnia. Y, tu sobie już się zaczyna dwudziesty dziewiąty. O. Y, film dwudziesty piąty. dwudziestego dziewiątego sierpnia. Yy, nie, nie mogłem, nie miałem czasu zrobić miniaturek przez ro-, przez nowy rok szkolny i tak dalej. Dużo miałem na głowie tego. Mam dalej na głowie. Ale postanowiłem znaleźć ten czas, żeby zrobić te miniaturki i w końcu to wstawić, bo ile można. No. Także, także mam nadzieję, także dzisiaj się pojawią nowe filmy. Jest dwudziesta pierwsza czterdzieści siedem, w momencie, kiedy nagrywam ten film konkretnie. Więc, więc po prostu filmy niedługo się pojawią. Dzisiaj konkretnie, czternastego września. Yy, godzina, nie wiem, mam na, wydaje mi się, że dwudziesta trzecia. Yy, najpóźniej, najpóźniej, coś koło dwudziestej trzeciej. Bo to nie, nie jest yy, długo, nie zajmuje to długo takie, więc wiecie. No, także mam nadzieję, że miło spędzicie czas przy tym maratonie, że miło spędzicie czas, że te szesnaście filmów, yy, które nagrałem, a powiem że wam, że jest ciekawie, bo jest akcja. No. Także do zobaczenia.